Witam was z tej strony G z kanału Major Wrestling Polska. Dziś przygotowałem dla was listę 7 najgorszych zwycięzców Royal Rumble w historii. Słuchajcie, jest to moja subiektywna opinia i jeżeli ktoś się z nią nie zgadza, to śmiało może pisać w komentarzu. Zapraszam was do zostawiania komentarzy z pomysłami, odnoszenia się do materiału i oczywiście do zostawiania łapek w górę oraz subów, ponieważ wtedy widzimy, że wam zależy i że chcecie to oglądać. Tak więc teraz nie będę przedłużał i zapraszam was do oglądania. Numer 7. Edge 2021. Słuchajcie, Edge w roku 2021 wygrywa Royal Rumble, wchodząc z numerem pierwszym. W międzyczasie będąc oczywiście part-timerem. Czy była to jakaś wybitnie zła decyzja? Uważam, że po prostu nie był to najlepszy pomysł. Ale również i nie będę tutaj wieszał psów na samej decyzji, żeby to Edge wygrał Royal Rumble match, bo coś w tym było. Jednak problem zaczął się dopiero później, gdzie WWE do walki Romana Reignsa z Edge'em na WrestleMania 37 postanowiło dodać Daniela Bryana jako poboczny storyline, co kompletnie zmarnowało cały potencjał zwycięzcy Royal Rumble. Na dodatek Edge i Bryan zostali przypięci w naprawdę zakopujący ich wizerunek sposób, ponieważ Romek postanowił rozłożyć jednego na drugim i przypiąć ich do trzech. Było to po prostu niepotrzebne, aby The Rated R Superstar brał szansę innym zawodnikom, wygrywając Royal Rumble. Numer 6. Alberto Del Rio 2011. Pierwsze Royal Rumble, w którym nie brało udział 30 osób, a 40. Samo wydarzenie było promowane jako coś historycznego, coś wielkiego, jednak ostatecznie nie spełniło chyba pokładanych oczekiwań. Gdy jako 40 wszedł Kane, było już wiadomo, że balonik pękł. Uwaga! Jeżeli nie pamiętacie, kogo Alberto Del Rio wyeliminował jako ostatniego, to wam przypomnę, był to Santino Marella. Serio, Santino Marella. Gość, który był kompletnym jobberem. Nie zrozumcie mnie źle, jak byłem młodszy, uwielbiałem go i jego finisher, którym była Cobra, ale jednak wybór finałowej dwójki Del Rio i Marella był czymś, co nie mogło się udać. Według mnie ten Royal Rumble match powinien wygrać wtedy CM Punk, który był na naprawdę dobrym momentum, będąc świeżym heelem. Niestety WWE wybrało inaczej, a Del Rio przegrał wtedy walkę o tytuł World Heavyweight z Edge'em, która tak w ogóle otworzyła całą WrestleManię. Numer 5. Shinsuke Nakamura 2018. Zanim zaczniecie zjadać mnie w komentarzach, zrozumcie, że sam moment, gdzie Nakamura wygrał Royal Rumble match, był świetny. Cały pojedynek oddał. Powrót Reya Mysterio, finałowa czwórka i ostatecznie zwycięstwo Nakamury. Lepiej być nie mogło. Jednak na WrestleMania 34 nie zdobył pasa w walce z AJ Stylesem. A następnie przyszedł niepotrzebny, według mnie, heel turn, który jak widać teraz zakopał jego postać na dobre. Od momentu walki z WrestleMania 34 Nakamura już nigdy nie był na tej samej pozycji i większość zapomniała, jak wielką gwiazdą na tamten moment on był.
Szkoda, ponieważ tak naprawdę zwycięstwo, które miało dać mu wiele, zabrało mu jeszcze więcej, niż miał do tej pory. Numer 4. Batista 2014. Dave wygrał Royal Rumble w roku 2014, eliminując jako ostatniego Romana Reignsa, który na tamten moment był jeszcze członkiem The Shield. Widownia nie była zadowolona, ponieważ Batista był jednym z faworytów do wygrania, a świeży Roman został naprawdę dobrze przyjęty po tym, jak zaprezentował się podczas tego starcia. Dlaczego był to zły zwycięzca? Ponieważ początkowo miał zawalczyć w solowym pojedynku o dwa tytuły z Randy Ortonem, a wszystko to miało odbyć się w main evencie WrestleMania 30. Jednak Daniel Bryan wystrzelił wtedy jak błyskawica ze swoimi fanami i ostatecznie WWE zdecydowało, że dodadzą go do tego pojedynku, a następnie zrzucą pasy na Bryana. Pokazało to, że Batista oprócz tego, że odklepał po duszeniu Bryana, był kompletnie niepotrzebnym dodatkiem, a początkowo WWE zakładało, że będzie on największą gwiazdą całego show. Numer 3. Charlotte Flair 2020. Córka Ricka Flaira wygrała Royal Rumble, eliminując ostatnią Shaynę Baszler. Wszystko mogłoby się wydawać piękne, ale jest jeden problem. Jak dobrze wiecie, nie tłumaczyłem wam tego, ale teraz wam wspomnę, że Royal Rumble Match daje wam możliwość walki w main evencie WrestleMania o główne mistrzostwo świata. Zawsze osoba, która wygrywała, wybierała sobie mistrza WWE, Universal, ewentualnie World Heavyweight. Jednak nie zgadniecie, kogo Charlotte postanowiła wyzwać do walki. Była to Rhea Ripley, która na tamten moment była mistrzynią NXT. Czyli będąc jedną z głównych gwiazd federacji, Flair postanowiła zawalczyć ze wschodzącą wtedy na obroty Rheą Ripley o mistrzostwo żółtego brandu, który jest znany jako rozwojówka. Było to po prostu zmarnowanie zwycięzcy. Osobiście uważam, że wtedy powinna wygrać Shayna Baszler, która wcześniej wyeliminowała aż 8 osób i była na naprawdę dobrym momentum. Numer 2. Brock Lesnar 2022. Nie będę tutaj długo się rozwijał. Lesnar mógłby dostać walkę o tytuł, nie wygrywając Royal Rumble. Pojedynek ten powinien służyć do dania szansy jakiemuś zawodnikowi z ogromnym potencjałem, lecz nie tak mocną pozycją na tamten moment. A nie wytworzonej już parę dziesiąt lat wcześniej gwieździe, która jakby chciała, to bez tego Royal Rumble otrzymałaby title shot na WrestleMania. Tak to zmarnowali tylko potencjał starcia i zrobili setną, jak nie tysięczną walkę Reigns kontra Brock na WrestleMania. Numer 1. Vince McMahon 1999. Słuchajcie, Vince wygrał Royal Rumble w tamtym roku, eliminując Stone Colda Steve'a Austina. Ja rozumiem, że to wszystko było pod ich storyline, ale nie mylicie się. Głowa całej federacji, Vince McMahon, szedł z numerem drugim i większość czasu spędzał poza ringiem. Był on wtedy za biurkiem komentatorów z dala od ringu, tylko po to, aby ostatecznie wyeliminować Stone Colda, żeby wygrać najważniejszy pojedynek w roku. Dziękuję wam za oglądanie i tak jak mówiłem na początku, zapraszam was do pisania pomysłów w komentarzach na następne materiały, zostawiania oczywiście pozytywnych reakcji. Jeżeli film wam się spodobał, oczywiście możecie dać łapkę w dół, ale zachęcam do dawania w górę, zostawiania subskrypcji i widzimy się już wkrótce.